Największe akwarium w całej Tajlandii znajduje się tutaj w tym centrum handlowym. Akwarium w prawo. Tak?
That's just
Wow. Proszę Państwa, piękne ciuszki dla dzieci. Wielka, olbrzymia galeria.
that's kind of obvious.
Uuu, <laughs> trochę jest e, widoczne to wejście do akwarium, słuchajcie. Mamy tutaj różne zwierzątka, więc jedziemy. Piękna galeria, tak a propos. Bye, Philip! W tej galerii można wypożyczyć sobie autko, żeby dziecko jeździło po galerii. Dodatkowo jest tam, widzę, sala zabaw dla dzieci z piłeczkami. Także jakby komuś się znudziło już w akwarium, to można pójść tam. No i też są masaże. Wejście do akwarium. Już weszliśmy do akwarium. Tutaj macie od razu mapkę co gdzie. I tu macie spis, jakie rybki występują w tym akurat. E, tą widzieliśmy, alligator fish, allig-, alligator gar, alligator gar. I tutaj ona się znajduje. Wygląda, jakby miała paszczę aligatora, widzicie? Idziemy zobaczyć. Oh my god, jakie wielkie ryby! Proszę Państwa, to są tak olbrzymie ryby, że ja w życiu takich nie widziałam. Wow! Zobaczcie w porównaniu do mnie, jaka ta ryba jest wielka, widzicie? Większa niż moja głowa. Uuu. Płynie kolejna. Do tej ryby. Idziemy zobaczyć teraz te wielkie ryby. Te to jest Russian sturgeon and blue mahseer. One more for me. Tutaj mamy troszkę mniejsze rybki z wielkimi nosami. Zobaczcie, trochę jak glonojady. <gasps> I płaszczka.
To jest po prostu catfish.
Otters.
Uuu, jakie fajne, śpią sobie wydry. Wow, żółwik.
They're waiting.
Mhm. I osoby z zaburzoną sensoryką muszą tu uważać.
I can take the sharks.
Są rekinki.
Whoa. Nothing to do except go to the lagoon.
They look like they're smiling. Płaszczki wyglądają tak, jakby się uśmiechały, zobaczcie.
Whoa, look at that one. That's such a big fish. Mama, look at that one.
Wow. Takie uśmiechnięte płaszczki. Ta się gdzieś tam chowa.
They're massive.
Zobaczcie te, co są na samym dnie. Rybki kołują wokół nich, a one są tak olbrzymie. Wow!
That's a spotted eagle ray.
Wow, zobacz, jakiego ma długiego tego.
See me seeing that's a leopard shark or a um spotted sandshark.
A? Jakie majestatyczne, jakby latały.
Whoa, there's like fish back there. Shark.
Hello. Tutaj mamy pytona olbrzymiego, burmińskiego. A czy kiedyś widzieliście pomidorowe żabki? Tak właśnie wyglądają. No i kilka pajączków, drodzy Państwo. Mamy duży brązowy, mniejszy, ten duży czarny. Ten jest bardzo duży, tarantula. No i jest jeszcze jedna taka. A tak wygląda jajo rekina. To ma jeden do dwunastu dni, a tu już jest większe, dwadzieścia jeden dni. It's coming. Look! Look at above you.
I see it in the reflection.
<laughs>
It's got a disability, but it's massive.
Wow, massive fish. W tym centrum handlowym można nawet wypożyczyć e, wózek na kółkach. I jest bardzo pięknie w środku, zobaczcie. Już jest nasza taksówka, jedziemy na Rassada Pier, czyli do, na łódki. Sawalika? O, Sabaidi Maker?
สบายดีค่ะ
Rassada Pier, ขอบคุณค่ะ.